Nie no panie, jak luneta to tylko w moa, bo to się inaczej nie da. Cześć, witam Was serdecznie i poruszę taki ciekawy temat, czyli jaką lunetę z jakim klikiem na bębnie warto, jaką nie warto mieć. Oczywiście to jest sprawa indywidualna, natomiast zmotywowało nas do tego odcinka takie wydarzenie, że pojechaliśmy sobie na jakiś tam poligon wojskowy, gdzie klub strzelecki po prostu organizuje treningi długodystansowe. Chodzi oczywiście o normalne osoby cywilne, tak się da. To nie jest kwestia tego, że to była jakaś wojskowa ekipa, tylko po prostu na poligonie wojskowym normalnie korzystali z tego, że można tam strzelać do 1200 metrów. Nawet chyba dalej na tej osi, nie wiem, ale w każdym razie gdzieś mniej więcej na tym dystansie się to kończyło. No i ja sobie pojechałem po prostu zobaczyć, co tam uda się ustrzelać, jak tam amunicja się sprawdza i tak dalej. Natomiast druga część ekipy szpiegowała troszeczkę, czyli po prostu byłem z bratem i z racji tego, że jemu się tam za bardzo do strzelania nie paliło akurat tamtego dnia, no to trochę robił zabezpieczenia, trochę jako obserwator i trochę miał więcej możliwości posłuchania, co się dzieje. Były dyskusje właśnie na temat tego, jak na bębnach sobie tam po prostu zorganizować celownik, czyli czy lepszy jest miliradian, czy lepsza jest minuta kątowa, czyli moa, czy jeszcze coś innego, jak to działa i tak dalej, i tak dalej. No i generalnie wyszło dziwne takie zjawisko, że najlepsza to jest moa, bo miliradian to jest po prostu, no matko, nie? Za duży skok jest. I teraz słuchajcie, o co chodzi? Generalnie na kursach, które my prowadzimy, używamy bardzo różnych, dziwnych konfiguracji celowników. Między innymi jedna z takich lunet to jest to, co trzymam. Tutaj jeden klik to jest 1/8 cala na 100 yardów. Bardzo intuicyjne dla kogoś wychowanego w jednostkach metrycznych, nie? Plus jeszcze jakieś tam siatka Mildot w drugim planie, czyli całkowity bezsens. Nie? To po prostu jedna z najgorzej skonfigurowanych lunet, jaką można sobie wyobrazić. Wszyscy, którzy u nas na kursie tą lunetę dorwali, to po prostu żałowali na zasadzie takiej, że strzelając w naszej jakby koncepcji musieli czasami robić Po 100 klików, po 80, jak ktoś się zajechał gdzieś tam, to 120 klików i tak dalej. No i to jest troszkę upierdliwe. Natomiast ci, co mieli właśnie ten miliradian, który podobno jest zły, no to robili w tym momencie maks do 30 kilku klików. No i teraz czemu i co jest dobre, co jest złe? O co chodziło? Chodzi generalnie o to, że miliradian najczęściej występuje w najbardziej takiej sensownej formie 1/10. Czyli miliradian to jest 10 cm na 100 metrach, czyli 1/10 miliradiana to jest centymetr na 100 metrach, czyli 10 mm. Jeżeli chodzi o najbardziej popularne takie konfiguracje, z którymi się spotykamy, to jest 1/4 moa albo 1/4 cala na 100 yardów. 1/4 cala na 100 yardów to jest troszeczkę poniżej 7 mm na 100 metrach. 1/4 moa to jest troszeczkę powyżej 7 mm na 100 metrach. No i teraz tak. Zdarza się właśnie coś takiego, że zamiast 1/4 będzie 1/8, 1/16, 1/3, 1/2, różne rzeczy. Generalnie 1/4 jest najszerzej spotykana. W długodystansowym strzelaniu nie ręczę za to, no ale dobra. Przeanalizujmy to na tym przykładzie. Coś około 7 mm kontra coś około 10 mm. W czym jest problem? Ludzie sobie to wytłumaczyli tak. 10 mm fajnie, na 100 metrach, ale na kilometrze to będzie 10 cm. Jeden klik będzie wynosił 10 cm. To jest oczywiście niedużo, bo 10 cm to tam coś w tym stylu. No i doszli osobnicy do wniosku, że po prostu to jest za mała precyzja. Słuchajcie, zaraz wytłumaczę, dlaczego to nie jest za mała precyzja. Natomiast jest pewna moda na gadżeciarstwo w tej chwili i zaczynają się pojawiać lunety, gdzie właśnie zamiast 1/10 miliradiana pojawia się 0,05, czyli 5 setnych. No i uważam, że to jest głupie. Dlaczego? Tracimy jedną bardzo ważną rzecz, którą zaraz pokażę. Natomiast kwestia samej wiedzy, nawet można powiedzieć historycznej, to jest coś takiego, że 10-15 lat temu takie lunety już były i one zdechły i ich nie ma. I teraz zaczynają wracać, dlatego że po prostu jest grupa osób, która ma pieniądze, a nie ma tak do końca pojęcia. Oczywiście, dobra, możemy powiedzieć, że ktoś wychodzi ze strzelaniem na 2 km teraz, a tego nie było wcześniej. To jest do czegoś komuś potrzebne, ok. No jeżeli ktoś mi to tak uzasadni, no to w porządku. Chociaż ja się z tym niekoniecznie zgadzam.
Bo najdłuższe strzały były oddawane z takiej konfiguracji lunet, którą ja mam i tam jest 1/10 miliradiana właśnie, więc to no, okej, nie? No jak ktoś chce, no to chce. Natomiast jak to matematycznie wygląda, bo to jest ciekawa sprawa. Jeżeli mamy tarczę i chcemy sobie ustawić po prostu punkt trafienia zgodnie z punktem celowania idealnie w punkt, no to teraz tak. Możemy mieć przypadek, że strzał jest odsunięty o centymetr, czyli o 10 mm. Mamy lunetę 1/10 miliradiana, czyli 10 mm na 100 metrach. Załóżmy, że przystrzeliwujemy ją na 100 metrów. Przesuwamy jeden klik i jesteśmy dokładnie tam, gdzie chcemy być. Co, jeżeli ten strzał był odsunięty o 8 mm? Jeżeli przesuniemy o jeden klik, no to wyskakujemy o 2 mm za daleko. Jeżeli byłby przesunięty o 7 mm, to wyskakujemy o 3 mm za daleko, a w tym czasie ta 1/4 moa byłaby prawie idealnie. Ale lećmy dalej. Jeżeli strzał był przesunięty o 6 mm, to przeskakujemy o 4 za daleko. Jeżeli był przesunięty o 5 mm, to przeskakujemy o 5 mm za daleko, więc w zasadzie nie ma sensu w ogóle kręcić. Jeżeli będzie przesunięty o 4 mm, to po przestawieniu o jeden klik przeskakujemy dalej niż byliśmy, jeżeli chodzi o odchylenie od punktu celowania. Czyli to już jest sprzeczne z naszym interesem. W czym jest rzecz? Jeżeli przeanalizujecie szybko to, co pokazałem, to wychodzi na to, że możemy się po prostu ustawić celownikiem w punkt celowania tak, że będzie albo idealnie, albo w najgorszym możliwym wypadku będzie błąd o pół klika. Czyli wracamy do rzeczywistości. Pół kliknięcia na kilometrze to będzie 5 cm. Dla 1/10 miliradiana oczywiście. No i co? Jeżeli ktoś będzie strzelał tak super precyzyjnie, że na kilometrze po prostu robi jakieś skupienia właśnie rzędu 5 cm, czy tam 10 cm, czy czegoś takiego, że mu te pół klika po prostu jeszcze jest zbyt małą precyzją, no to wtedy może sobie pomyśleć o jakichś magicznych lunetach w konfiguracji 1/16 moa albo czegoś. Natomiast w czym jest problem? Co tracimy, idąc w taką dziwną stronę? Są dwie kwestie. Jeżeli ktoś używa kalkulatora balistycznego, gdzie po prostu wyświetla mu zrób dwa kliki w tamtą stronę, no to to jest bez znaczenia. Natomiast jeżeli ktoś będzie chciał bardziej ambitne jakieś rzeczy robić, tam gdzie nie używa się elektroniki, gdzie trzeba coś pokombinować, albo nawet w najprostszej takiej codziennej zupełnie czynności jak przystrzelanie broni, no to się może zdziwić. No bo teraz tak. Załóżmy, że jesteśmy na takim treningu właśnie jak tam miał miejsce na poligonie. Generalnie poza jakimiś myślicielami, którzy potrzebowali jeszcze na 100 metrach się wstrzelać, wszyscy zaczynali od 300, no bo to jest w zasadzie taka, no, można powiedzieć, podstawa. No i podchodzimy do tej tarczy na 300 metrach, mierzymy linijką, ile nam się ta grupa strzałów odsunęła od punktu centralnego, który chcemy ustrzelić. No i o ile klików teraz przesunąć? Ta 1/4 moa na 300 metrach to jest co? No bo 1/10 miliradiana na 300 metrach to jest 30 mm, czyli 3 cm, to jest proste. No i właśnie o to chodzi. To jest jednostka intuicyjna dla osób wychowanych w jednostkach metrycznych. Jeżeli będziemy mieli tarczę, bo ktoś nam zrobi takie zawody na 365 metrach i podjedziemy sobie tam i zobaczymy, że nam się to odchyliło, to łatwo będzie przeliczyć sobie te kliki, dlatego że jeden klik to będzie 36,5 mm. Jeżeli na 428 metrach będziemy mieli tarczę, to jeden klik będzie miał 42,8 mm. No i to tracimy, idąc w jakieś dziwne jednostki anglosaskie pod tytułem cal na 100 yardach, albo idąc w jednostki kątowe, nie te, które trzeba, czyli w stopnie, czyli minuta kątowa na przykład MOA i tak dalej. Miliradian jest zrobiony dla ludzi, którzy myślą w tych jednostkach, co my myślimy, które po prostu nauczyliśmy się w szkole. I wszyscy uczestnicy kursów naszych, snajperskich, jak wyjeżdżają od nas, to wiedzą, że chcą lunetę z 1/10 miliradiana. Dlatego, że jeżeli dostaniemy źle zestawione tabele albo jakieś średnie tabele, czyli tam, gdzie jest opad w centymetrach, tam, gdzie jest opad w milimetrach, to rzadziej się zdarza, ale załóżmy, to to trzeba przeliczyć. I po prostu, jeżeli działamy na tym miliradianie, to leci bardzo szybciutko. Jeżeli działamy na jednostkach kątowych, nie ma takiego problemu. Natomiast kwestia jest taka, że żeby mieć tabelę w jednostkach kątowych, to trzeba je sobie najczęściej samemu zestawić, bo producenci podają opad w jednostkach liniowych. Milimetr, centymetr, cal. Także jeżeli ktoś po prostu jeszcze do tej jakby wiedzy tam nie dotarł, no to tak jak mówię, to jest wybór. Albo używamy kalkulatora balistycznego, liczymy na to, że zawsze tak będziemy robić, albo bierzemy taką jednostkę na celowniku, żeby można było w razie czego sobie poradzić ręcznie. No i generalnie do tego zachęcam. Jeżeli po obejrzeniu filmu nadal czujesz głód wiedzy, to wejdź na nasz blog i daj się nafaszerować informacjami. Czeka tam na Ciebie artykuł o takim samym tytule, ale poruszony temat jest bardziej rozwinięty i dokładniej wyjaśniony. Serdecznie Cię zapraszam.